No hej wszystkim, tutaj TheJenny L P S i mm, to jest mój pierwszy filmik, więc bardzo proszę o wyrozumiałość. No i chciałabym powiedzieć, że niedługo na kanale TheHackerowa L P S ukaże się filmik ze mną na Transformers, tak! Jeśli ktoś chciałby ze, by ze mną zagrać, to proszę, jeśli z hakerowa kropka p l i ze mną z TheJenny L P S zagrać na Transformers, to proszę pisać w komentarzach. Ja jestem bardzo chętna, ponieważ ostatnio nie ma już z kim grać, więc mm, zapraszam. No i bardzo, naprawdę bardzo bym się cieszyła, gdyby ktoś na przykład chciałby mi coś powiedzieć, czy co, na przykład zagrać ze mną, to bym się strasznie cieszyła, bo to mój pierwszy kanał, nowy, którego kiedykolwiek miałam. No i mm, no. Teraz pokażę wam maskotkę mojego kanału. Jenny, witam was, Jenny. Naprawdę to, to, no Jenny, ale w przyszłym filmie, gdy w ogóle on powstanie, będzie Rebeka, bo mam plan już, jaki film będzie. I rozbójnik, który właśnie ma naszyjnik mój na swojej głowie. No więc zapraszam wszystkich na moje filmy. Jeśli w ogóle będą, to komentujcie, subskrybujcie i no, no wiecie, o co mi chodzi. Więc oczywiście polecam kanał L P S, chociaż jeszcze tymczasowo nie ma tam filmów, ale ma subskrypcje, po prostu nie wierzę. Nie ma żadnych filmów, ale ma już jedenaście subskrypcji, bo zasubskrybowałam. Przyznaję się. Więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Ja tego, kogo wylajkuję, no, kto, ten, kto mnie wylajkuje lub bądź zasubskrybuje, też go tak, też go subskrybuję i lajkuję, jak będę miał oczywiście czas, więc do zobaczenia.